Zaglądali do kufrów, zaglądali do waliz, nie zajrzeli do dupy, właśnie tam miałem
Cześć. Poseł Berkowicz i sklep Ikea, czyli przypadki chodzą po ludziach. Dosyć ciekawa sytuacja, ale zanim zaczniemy oceniać, może niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto jest wolny od grzechu. Powiem Wam historię autentyczną. Otóż jakieś piętnaście lat temu byłem w sklepie typu Barachło i Chłam, gdzie za niską cenę można kupić produkty niskiej jakości, ale czasami trafi się coś ciekawego, na przykład kubek z zabawnym napisem albo smycz dla kota. No i chodzę sobie, przeglądam te produkty, nagle dzwoni telefon, odbieram, rozmawiam. W międzyczasie wychodzę ze sklepu, idę na parking, ręka do kieszeni, szukam kluczy do samochodu, a tam, jak pewnie zgadliście, smycz dla kota. I co tu robić? Tak czy siak, nie ma wyjścia. Wróciłem do sklepu, przeprosiłem i choć ta smycz dla kota była mi absolutnie niepotrzebna, zapłaciłem. Więc ja nie oceniam. Wiem z własnego doświadczenia, że przypadki chodzą po ludziach i każdemu może się coś takiego przydarzyć. Dzięki Bogu, u mnie to była mała rzecz za pięćdziesiąt centów, a nie zestaw osiemnastu talerzy, patelnia, fartuch kuchenny i parę jeszcze innych, łatwych do przeoczenia przy kasie samoobsługowej przedmiotów. Jak mówię, ja nie oceniam. To jest sprawa między panem i pańskim sumieniem, ale mam dla pana propozycję i wyzwanie. Nazwijmy to taki challenge. Oczekuję od pana, panie pośle Berkowicz, natychmiastowej rezygnacji z mandatu poselskiego. Proszę pokazać, że Konfederacja bierze na serio takie przypadki i że standardy Konfederacji różnią się od tych, jakie przyświecają tej całej bandzie parlamentarzystów, która od lat naciąga, żeby nie powiedzieć kradnie, nie na wnuczka, ale na czynsze, wynajmy, diety, kilometrówki i tak dalej, i tak dalej. Za dwa lata są następne wybory i wtedy wyborcy zadecydują, czy jest pan osobą honorową i godną zaufania, bo na dzień dzisiejszy żadne przeprosiny, mandaty i naiwne bajeczki o nieuwadze i zapomnieniu do mnie nie trafiają. Jak tam, panie pośle? Akceptuje pan ten challenge? Pozdrawiam.